Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Gościem Jacka Naliwajka w rozmowie kontrolowanej jest Krzysztof Lisek, europoseł P O.
Dzień dobry, panie pośle.
Witam serdecznie, witam słuchaczy Radia Gdańsk.
Wojsko polskie powinno wziąć udział w operacji w Syrii?
Polska uczestniczy, uczestniczyła i uczestniczy w różnych operacjach, między innymi w Afganistanie, gdzie jesteśmy mocno zaangażowani, gdzie, gdzie mamy blisko dwa tysiące żołnierzy w tej chwili. I, i Polska jako y, kraj, który nie jest mocarstwem światowym, e, z pewnością w tego typu operacji na dzisiaj nie, nie mogłoby uczestniczyć z przyczyn logistycznych, finansowych.
A zazwyczaj jak nie dało rady nic wysłać, to wysyłało się okręt marynarki wojennej, który służył jako szpital.
No, tego typu pomoc w razie potrzeby na pewno sojusznikom Polska by udzieliła.
A e, interwencja zbrojna w Syrii jest e, realna? Jest rzeczywista w tej chwili?
Myślę, że jesteśmy coraz bliżej takiego momentu, w którym być może Stany Zjednoczone, bo to jest tak naprawdę jedyny kraj, który tego typu decyzję może podjąć i tego typu odpowiedzialność wziąć na siebie. Jesteśmy bliżej takiej decyzji niż, niż
Czy może jego decyzja może przeważyć decyzję innych, tak?
Zdecydowanie tak. No, Unia Europejska, oczywiście mówimy bardzo często o wspólnej polityce bezpieczeństwa i obrony Unii Europejskiej, ale to trochę papierowe zapisy. Natomiast y, nawet interwencja w Libii, która została zapoczątkowana przez Francję i Wielką Brytanię, pokazała, że nie mamy zdolności obronnych, nie mamy zdolności militarnych, więc Stany Zjednoczone dzisiaj y, są jedynym krajem, które tego typu operacje mogą przeprowadzić. Ale oczywiście, jeżeli, jeżeli mówimy o operacji, to, to nie mówimy o tym, że, że wjadą do, do Syrii amerykańskie czołgi.
Panie pośle, a co?
Myślę, że jeżeli Stany Zjednoczone uzyskają pewność, że broń chemiczna została przeciwko ludności cywilnej użyta przez reżim Asada, znaczy jest pewność, że broń chemiczna została użyta, natomiast nie ma jeszcze absolutnej pewności, że została użyta przez stronę rządową, czyli przez wojska e, prezydenta Asada.
Ta pewność, ta pewność już jest.
Jeżeli ta pewność będzie, to myślę, że, że, że może nastąpić atak amerykański. Oczywiście nie, nie lądowy, natomiast może no, siły amerykańskie mogą dążyć do takiego chirurgicznego sparaliżowania ośrodków dowodzenia, czy, czy wyrzutni rakietowych wojsk, wojsk syryjskich, czy lotnictwa, sparaliżowania lotnictwa syryjskiego, czyli osłabienia siły militarnej reżimu Asada.
A dlaczego Stany Zjednoczone, Francja, Anglia będą tam interweniowały?
Dlatego, że, że, że w cywilizowanym świecie nie możemy zgodzić się na zabijanie, masowe zabijanie ludności cywilnej, nie możemy zgodzić się na ludobójstwo.
Panie pośle, to ja może zadam pytanie inaczej. Jaki interes ma Francja i Wielka Brytania, że tak bardzo prą do tej wojny? Jaki interes, jaki interes mają Stany Zjednoczone?
Nie, nikt nie...
Dotychczasowe konflikty wojenne, nazwijmy to tego e, demokracji zachodniej, to była głównie ropa, to były interesy.
Nie tylko, nie tylko, dlatego że Nie, nie zgodzę się, dlatego że Stany Zjednoczone, w tym przypadku akurat Stany Zjednoczone same, a dopiero później z pomocą sojuszników europejskich, zainterweniowały w Kosowie, zainterweniowały w Serbii.
Jakie interesy w Syrii ma Francja i Wielka Brytania?
Przypominam te chirurgiczne ataki rakietowe na, na Ministerstwo Obrony Serbii, na telewizję serbską, na, na, na inne ośrodki władzy reżimu serbskiego wtedy.
A Irak? A Libia?
No, no o, oczywiście to są, to nie można żadnego, żadnego, żadnego przypadku nie można, nie można porównywać.
A Syria? To są kraje, które, w których znajduje się ropa naftowa.
Natomiast przypominam interwencję amerykańską w, w Serbii czy Kosowie, gdzie, gdzie była ona skuteczna, była właśnie taka y, celna, chirurgiczna, wymierzona wyłącznie w cele wojskowe z bardzo minimalnymi stratami, stratami cywilnymi, których oczywiście nigdy nie da się uniknąć.
A czy Zachód może rozpocząć interwencję zbrojną w Syrii bez zgody Rady Bezpieczeństwa? Rosja i Chiny mówią nie.
To prawda. No, przypomnę, przypomnę, przypomnę przypadek, rzeczywiście przypomnę przypadek Kosowa, gdzie, gdzie Amerykanie zainterweniowali bez zgody Rady Bezpieczeństwa.
To będzie złamanie prawa międzynarodowego podobno.
No i no, świat jest tak zbudowany, że czasami są wyższe konieczności. Ja myślę, że, że, że opinia publiczna po, tych, po opublikowaniu tych zdjęć, zdjęć ofiar, zdjęć zamordowanych dzieci, setek, tysięcy ludzi zamordowanych bronią chemiczną, to, to bierze, to bierze, no tak, ale żyjemy w takim świecie, żyjemy w takim świecie, w którym te obrazy są niezwykle ważne i ja wczoraj rozmawiałem z naszym ambasadorem w Waszyngtonie, Ryszardem Schnepfem, który mówił, że, że w kongresie jest nastawienie na, na naciskanie administracji, naciskanie prez- na prezydenta Obamy, aby, aby coś zrobił.
Tak, ale to są, to są, to są emocje. Emocje biorą górę?
No, tym bardziej, że prezydent Obama, mówiąc o tej, o tym, o tej czerwonej linii, wspomniał kilka tygodni temu, że czerwoną linią będzie użycie broni chemicznej przeciwko ludności cywilnej. Jeżeli to nastąpiło przez, przez prezydenta Asada, jeżeli to nastąpiło, jeżeli będzie potwierdzenie, to prezydent Obama trochę nie ma wyjścia.
Przez, przez prezydenta Assada. Dobrze, ale jeśli, jeśli prezydent Assad, panie pośle, jeśli pre, prezydent Assad upadnie, tak? Jego, jego rząd upadnie, reżim Assada upadnie, to kogo wspierać będzie Zachód?
No, ma, mamy oczywiście bardzo, mamy oczywiście,
Wiele ugrupowań, które walczą z Assadem, to są po prostu fanatyczni muzułmanie.
mamy oczywiście y, różne przemyślenia i różne obserwacje z ostatnich miesięcy. My byliśmy bardzo podekscytowani tą tak zwaną arabską wiosną, tym, co się, tym, co się właśnie stało w Egipcie czy, czy w innych państwach.
No, powtórka z Egiptu może być.
Akurat mówiąc o innych państwach, można powiedzieć, że jest jeden pozytywny przykład, Tunezja, gdzie ta demokracja taka rozumiana w nasz europejski sposób zadziałała i, i, i Tunezyjczycy wybrali, myślę, że solidny i dobrze pracujący rząd. No ale już, już jak, jak mówimy o Egipcie, no to przypominam sobie takie sceny, kiedy witaliśmy w czasie arabskiej wiosny te, te młode kobiety, które, które rozpoczęły.
Witaliście w Parlamencie Europejskim.
Witaliśmy w Parlamencie Europejskim w Brukseli, witaliśmy te kobiety, które rozpoczęły ten, te, te, te demonstracje.
Sprzeciw. Mhm.
I potem y, zaprosiliśmy je po kilku miesiącach, już po objęciu władzy przez prezydenta Mursiego i, i, i Bractwo Muzułmańskie. I one, y, mówiąc y, kolokwialnie, no płakały nam w rękach. Mówiły, bo nie o to nam chodziło. Nie o to chodziło, aby teraz nakazywano, nakazywano nam za, zasłanianie twarzy i zabraniano nam studiowania architektury.
Z deszczu pod rynnę. No to kogo Zachód wesprze w Syrii?
To jest bardzo trudne pytanie i, i wielu sobie, pe-, pewnie wielu ekspertów i doradców prezydenta Obamy czy, czy, czy premiera Camerona no, to spędza sen z powiek, dlatego że oczywiście jest taka obawa, że po obaleniu Asada dojdą, dojdą do władzy skrajni, radykalni muzułmanie i, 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 i dzisiaj proszący Zachód o interwencję, a jutro y, palący amerykańskie flagi.
A to myśli pan, że, że jak gdyby nie ma tych przemyśleń, nie ma, nie ma tego jakiegoś planu politycznego w Syrii, są tylko te emocje, o których pan mówił?
Mówię, sytuacja jest trudna, sytuacja jest trudna, bardzo skomplikowana, dlatego że dodatkowo dochodzi do, do tego kwestia wsparcia Syrii przez, bardzo takiego twardego wsparcia Syrii przez Rosję i Chiny na, na, na poziomie Rady Bezpieczeństwa, wsparcia, wsparcia Asada.
Znaczy wsparcie Assada. Mhm.
No i, i wsparcia jeszcze silniejszego, bo również militarnego. Wiemy o tym, że, że, że Irańczycy walczą po stronie Asada w, w Syrii, em, ze strony Iranu. E, także to, to komplikuje podwójnie czy potrójnie tą, tą sytuację i to oczywiście powoduje, że, że ta inter-, o tej interwencji mówimy dopiero dzisiaj.
To będzie kolejna wojna, kolejny Afganistan.
E, wszyscy się tego obawiamy.
Mhm. A jeśli jesteśmy przy Rosji, grozi Rosja znowu nam wstrzymaniem żywności. Chodzi tym razem o polskie warzywa i owoce. Podobno za dużo azotanów, za dużo chemii jest w nich, ale niektórzy mówią, to nie chodzi o owoce, to chodzi o Ukrainę.
No, Rosja, jeżeli chodzi o Ukrainę, em, straciła, można powiedzieć, pewne narzędzia wpływania na sytuację na Ukrainie, dlatego że em, nawet obecny prezydent Ukrainy nie ma większości w parlamencie. Sytuacja jest bardzo taka złożona. No ale skończyły się te czasy, kiedy, kiedy z Kremla dzwoniono do Kijowa i, i tam wykonywano polecenia. A, a, bardzo, a bardzo dawno temu się skończyło również dzwonie, dzwonienie do Warszawy, przypominam.
To już wiele lat temu się skończyło. To już wiele lat temu się skończyło. Mhm.
A, a kiedyś tak było. No więc Rosja reaguje nerwowo i próbuje, próbuje wykorzystać te narzędzia, które, które ma w ręku. I, i to są oczywiście, moim zdaniem to są, to są jasne sygnały, tak? To znaczy, jeżeli, jeżeli tak, tak samo było z, nie wiem, gruzińską wodą Borżomi, tak?
Taki straszak trochę. Mhm.
Która przez dziesięciolecia czy setki lat była lecznicza, a potem jak był, jak był konflikt z Saakaszwilim, to nagle stała się trująca i, i, i nie wolno było jej wwozić do, do Rosji. A teraz, kiedy, kiedy wytwórcę wody Borżomi w Gruzji kupiła rosyjska, rosyjskie konsorcjum banków, to znowu ta woda jest lecznicza i znowu jest mile witana w sklepach i na stołach w Rosji.
Ale jesteśmy przy Rosji, jesteśmy przy Ukrainie.
Więc, więc Rosja w ten sposób oczywiście próbuje realizować swoją politykę i wysyłać sygnały.
A Ukraina będzie w Unii Europejskiej?
Ja mam nadzieję, że to, co się dzieje i również ta nerwowa reakcja Rosji, ten, ten, ten bojkot towarów i ten, to utrudnienie, te utrudnienia dla towarów ukraińskich spowodują, że paru politykom w zachodniej Europie otworzą się oczy i, i że dzisiaj będzie chyba już jasno widać, na czym to wszystko polega i że, i że, i że
A jaką mamy sytuację? Jaką mamy sytuację z Ukrainą yy, i jej stowarzyszeniem z Unią Europejską?
Ja mam nadzieję, że na szczycie Partnerstwa Wschodniego będzie podpisane Stowarzyszenie Unii Europejskiej, znaczy Unii Europejskiej i Ukrainy i że te, te podpisy zostaną złożone przez szefów państw. Oczywiście następnie musimy czekać na ratyfikację w poszczególnych państwach Unii Europejskiej, ale chciałem zaznaczyć, że jest procedura, która pozwala na wprowadzenie części tego, tego, tej umowy stowarzyszeniowej w formie tak zwanego porozumienia prowizorycznego, czy na przykład części handlowej, która jest bardzo ważna, a właściwie powiedziałbym najważniejsza.
Mhm.
Więc ja mam nadzieję, że w Unii Europejskiej wszystkim oczy się otworzyły i wszyscy wiedzą, że musimy iść krok dalej, czyli podpisać umowę stowarzyszeniową, że powinniśmy kiedyś tak, kiedyś tak.
Że powinniśmy przyjąć Ukrainę do Unii Europejskiej?
Dzisiaj o tym nie mówimy, bo, bo, bo oczywiście jak my Polacy o tym mówimy, wspierani przez Litwinów, Czechów czy Szwedów, to, to, to oczywiście w, we Francji czy, czy w Niemczech e, wszyscy bledną. Więc nie mówimy. No, przestaliśmy trochę mówić o tym, że nasz, należy natychmiast przyjąć Ukrainę do Unii Europejskiej. Natomiast wszyscy wiedzą, że umowa stowarzyszeniowa to jest przyjęcie przez takie państwo, które podpisało umowę stowarzyszeniową, no ja wiem, osiemdziesiąt pięć procent tego, co nazywamy acquis, czyli prawa europejskiego.
Panie pośle, jeszcze chwilę tylko o Platformie Obywatelskiej i o Donaldzie Tusku. Wczorajszy komentarz Frankfurter Allgemeine Zeitung zaczął w dwa tysiące siódmym roku jako reformator, teraz sprawia wrażenie kapitana bez kompasu. Pisze komentator tej gazety.
No, czy, czy, czytałem ten artykuł w całości, bo trzeba go przeczytać w całości przede wszystkim, bo, bo to jest pewien, pewien ak-
Ale to bardzo proszę, startował jako zagorzały Europejczyk, który chciał w dwa tysiące trzynastym roku mieć, w dwunastym mieć euro. Teraz nic z tego nie będzie przed rokiem dwa tysiące dwudziestym.
Ja myślę, że nikt nie ma...
By uniknąć niewygód zaciskania pasa, częściowo popuścił nawet hamulec zadłużenia. O kryteriach z Maastricht w ogóle nie ma mowy. Polska w ten sposób sama spycha się na margines, pisze niemiecki komentator.
Co do kryteriów z Maastricht, tak po kolei. Co do kryteriów z Maastricht, to, to spełniamy dwa kryteria z Maastricht, jeżeli chodzi o wprowadzenie wspólnej waluty euro, e, a dwóch nie spełniamy, więc jesteśmy tak w połowie drogi.
Szersze, szersze taki cytat.
Ja powiedziałbym dzisiaj, Francja też nie spełnia dwóch...
Donald Tusk zgubił się?
dwóch Nie sądzę. Ja, ja myślę, że to jest, to jest wywód dziennikarza, który, który nie był zbyt długo w Polsce i pewnie też nie rozmawiał nigdy z Donaldem Tuskiem. Trzeba było widzieć Donalda Tuska w Parlamencie Europejskim, jak zaczynaliśmy prezydencję, jak kończyliśmy prezydencję, jakimi owacjami był przyjmowany i jak Martin Schulz, który nie jest z naszej rodziny politycznej, bo jest socjalistą, mówił, e, e, nigdy nie słyszałem tak dobrego przemówienia i nigdy nie spotkałem nikogo, który tak bardzo jest Europejczykiem jak pan.
To było. Jak jest teraz?
E, a dzisiaj liderzy Europejskiej Partii Ludowej konsekwentnie, na razie nieskutecznie, ale konsekwentnie próbują namówić Donalda Tuska, aby został szefem Komisji Europejskiej albo szefem Rady Europejskiej i jest cały czas w rozmowach polityków Europejskiej Partii Ludowej, czyli w rozmowach między, nie wiem, kanclerz Merkel a premierem Rajoyem i, i premierem innych, premierami innych państw, czy politykami Parlamentu Europejskiego, cały czas mówi się, Tusk byłby najlepszym kandydatem na, na te europejskie stanowiska. Ale Donald Tusk mówi, jestem odpowiedzialny za Polskę.
Dziękuję za rozmowę.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.